Kochani, a skoro nowy tydzień, to czas również na horoskop urodzeniowy dla osób urodzonych między siódmym a trzynastym kwietnia, czyli dalej baranki, dalej baranki. Kochani, oczywiście spełnienia marzeń, wszystkiego najlepszego, bawcie się znakomicie, ale ja sprawdzę, co kolejny rok dla Was przyniesie, oczywiście z kart. Jeśli ktoś chce sprawdzić, co kolejny rok przynosi Wam w matrycy losu na przykład, też piszcie do mnie, też można zamawiać taką matrycę ro, losu, ale można by powiedzieć roku, na kolejny rok. Z takimi, no, można czasem niezłe szczegóły tutaj sprawdzić. Ale kochani, sprawdźmy, co mówią karty. E, karty mówią, że są jakieś małe szanse na stabilizację, robaczki. Na stabilizację. Jeszcze w ciągu roku ta stabilizacja jakaś życiowa, domowa, rodzinna nie nastąpi. E, czyli no może nie będzie wyjścia, e, wyjścia za mąż, czy wzięcia ślubu. E, dzieciaczki też może trzeba będzie jeszcze poczekać chwilkę. E, może to jeszcze nie jest ten rok na takie zakładanie rodziny, ale to też może być rok na poszukiwanie siebie, poszukiwanie drugich połowek, pa-, połówek, pasji, celów. Więc kochani, jeszcze się ustabilizujecie. Przyjdzie za to zrozumienie, przyjdzie za to zrozumienie i to właśnie sercowe. Czyli tak jak mówiłem, poszukiwanie siebie. E, osoby, które są już w związkach, może w tym roku dojść do pojednania. E, może wasze drogi się trochę rozjeżdżały, ale one się znów złączą i znów będzie dobrze. E, no i też zrozumienie was, przyjdzie zrozumienie samych was, więc osoby, z którymi e, nie mogliście się dogadać, właśnie się dogadacie i oni zrozumieją wasze, e, wasze stanowisko, zdanie i tak dalej. No i karty mówią, musicie się nauczyć cierpliwości. Cierpliwość, cierpliwość, cierpliwość. Nie wszystko da się pokonać od razu, nie wszystkie problemy od razu mogą zniknąć. Walczcie o swoje, nie zapominajcie, dążcie do celu, ale też musicie być cierpliwi, że nie wszystko od razu. Na coś czasem trzeba troszkę dłużej poczekać, czy na wyniki, czy na poprawę zdrowia, zmianę pracy i tak dalej i tak dalej. Może to nie będzie w tym roku, ale myślę, że ten rok będzie was testował po prostu. E, więc kochani, nie przejmujcie się, do przodu. A na pewne problemy weźcie głęboki wdech i wydech na sytuacje, od których nie możecie się oderwać, albo nie możecie zaradzić na coś. Nie myślcie o tym ciągle, tylko po prostu dajcie sobie trochę luzu i dajcie sobie trochę czasu. Wszystkiego dobrego, kochani. Czas goi rany, czas dużo zmienia. A z czasem wrócicie na przykład do dzisiejszego dnia i pomyślicie sobie, o matko, to to dopiero, Jezu, jakie to były problemy, teraz są gorsze. <laughs> Nie no, oby nie, kochani, oby nie. Wszystkiego najlepszego, trzymajcie się.